Ale dobrze poszło. Bardzo dobra robota. Dobre będzie, co nie? Witam w moim 11 vlogu. Tu Fiflak Farmer. Tak się dzisiaj poniewieram tu i tam. Nie wiem, co za bardzo się chycić, jakiej roboty. No a jak nie mam co robić, to jadę na złom. Na złomie zawsze się znajdzie coś, co mnie zainspiruje. No i było. Takie drzwi dorwałem. Metalowe. Akurat tutaj do warsztatu będą idealne. Nawet mają naklejkę pomieszczenie techniczne. Więc się fajnie wytnie i się wstawi. Ramkę się tam wyspawa trochę. Będzie można normalnie wskoczyć po jakiś klucz, śrubokręt czy cokolwiek, bez otwierania tych wielkich drzwi. Także ja zaznaczam flamastrem, będziemy ciąć i działać. Może to dzisiaj wstawimy. Jak to po naszemu godają. Dwie razy drzwi mam odmierzone. A co z tego wyjdzie, to się potem zobaczy. Ciekawe. Rozwijamy kable. Tniemy. Raz kozie śmierć.
Ale dobrze poszło. Bardzo dobra robota. Trochę ekstremalna. Trochę bym rozwalił kamerę, ale dziura jest. Liczą się fakty. Kątowniczkiem obspawać. Cycuś glancuś. Cycuś glancuś będzie. Miód malina. Panie! Toż to jest oryginał. Toż to jest oryginał. To jest Stella. Piękne, to jest piękne. Tak to wygląda z tej strony. Tutaj tą piankę trzeba odkuć. I ładnie kątownikiem objechać ramę taką na około, żeby to sztywność miało, a potem tak jak te drzwi zrobić. Styropianu naciść i blachą obrobić. Jest idealnie będzie. Zerwiemy tą piankę jeszcze. To jest taki trochę niewypał. Super ocieplenie miało być. Drogie to było, człowiek nafuchał, ledwo to spęczniało. XXI wiek i nowe technologie. Wziąć, styropian dać, przykryć blachą, najlepiej. A takie pianki to jest daremne.
Mamy to oszlifowane. Te kątowniki podocinane. Teraz będziemy to tak mniej więcej robić. O, taka będzie ramka. O. Kształtowniczka się wyspawa i będzie dobre. Będziemy to tak robić. Nie jest to może profesjonalnie, ale stwierdziłem, że tak mi to wyjdzie równo przynajmniej. Po kawałku będzie docinane i spawana taka ramka będzie. Nie będę tego całego nagrywał. Pokażę wam, jak trochę zrobię. Widzimy się później.
Tak się guzdrałem z tymi drzwiami, że mnie wiosna zastała. Ale zrobiłem. Trochę nie nagrałem malowania. No ale jakie są, takie są. Ładnie się otwierają. Pyk. Mamy ramkę też wymalowaną. Nic nie widać pod słońce. Ale jest zrobiona, wyspawana. Przyjdzie tu takie ocieplenie i blacha jak ta, to nie będzie tego widać, czy się gra ładnie z tym. Przynajmniej fajnie chodzą. Drzwi ze złomu. Trochę się odznaczają, ale ta farba wypłowieje i to się wyrówna. To tyle w tym odcinku. Zostaw łapkę, suba. Do następnego, pa!